Tu niestety cała zabawa polega na tym, że ten czosnek musi być posadzony w ten sposób, piętką do dołu. Witajcie! W dzisiejszym odcinku sadzenie czosnku. Harnasia. Harnaś dobry jest. Zaczynam od wybrania najładniejszych ząbków. Stąd muszę rozebrać, rozbroić te główki na części. Co wcale nie jest takie lekkie, by się wydawało, bo niektóre rozbrajać się nie chcą. Najładniejszy czosnek, który będzie sadzony, jest w tym koszyku. Troszkę mniejszy, ale równie dobry mam tutaj. Taki jakiś mocno podejrzany w tej obiance. A to wszystko dlatego, że z najładniejszych ząbków uzyskamy najlepszy plon. Po to ta selekcja. Czy pozostałe ząbki mogą się czuć tym urażone? Myślę, że nie. Wiedzą, że również zostaną spożytkowane w kuchni na przykład. No dobra, mamy już cały koszyk ząbków czosnku. Czy jest to dużo? No zależy, ile będziemy chcieć zasadzić. W jednej główce mamy około jedenaście ząbków, przykładowo w tej. Ale nie wszystkie z tej główki nadają się idealnie do sadzenia. Załóżmy, że do sadzenia z jednej główki będziemy mieli osiem. I teraz hipotetycznie zakładając, że będziemy go sadzić co dziesięć centymetrów, to wychodzi nam, że jedna główka starczy na, na jeden metr nam starczy. Metr bieżący, ale miarka zardzewiała, Jarek. No na dworze była, to zardzewiała. Także jest to poważna sprawa. Dlatego potrzebne jest trochę tego materiału. Przed sadzeniem jeszcze trochę go zaprawiam bejcą, przeglądając jednocześnie czujnym okiem, by nie trafił się jakiś ząbek, który wcześniej przez pomyłkę przeszedł kontrolę jakości. I cyk. Także teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko go zasadzić. O, tu będzie mu dobrze. Stanowisko słoneczne, ziemia żyzna, zaorana jakieś dwa tygodnie temu, żeby trochę odpoczęła. Nawóz rozsiany, wieloskładnikowy, potas, fosfor, żeby był. Także wszystko w najlepszym porządku. Wczoraj miałem trochę czasu, to zdążyłem jeden rządek na długości posadzić. A docelowo mają być trzy albo cztery nawet. Przed samym sadzeniem spulchniam trochę ziemię gracką.
A to dlatego, że cała praca wykonywana jest ręcznie. I jak jest pulchna ziemia, to łatwiej to idzie. Za mała powierzchnia jest, żeby myśleć o sadzarce. Dlatego jak gleba jest pulchniejsza, to jest to trochę łatwiej zrobić. Sadzimy czosnek piętką, czyli tym do dołu. O, w ten sposób. Nie przysypuję go tak bardzo na razie, bo nie chcę się pomylić po tym, gdzie było sadzone, a gdzie nie. Czosnek zimowy sadzimy głębiej niż czosnek jesienny właściwie. Sadzimy głębiej niż wiosenny. A odległość między rządkami ustalam sobie na taką, żeby dało się jeździć opielaczem. Czyli to urządzenie mechaniczne do likwidowania chwastów w międzyrzędziach. Ono definiuje, jaki będzie rozstaw. Zazwyczaj jest to dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Czyli zaszalałem troszkę z tym rozstawem, bo zrobiłem za duży. Ale to się nic nie dzieje. Złego przecież. Mogłem sobie uprawić pole agregatem, ale motyką zrobię i też będzie dobrze. Po co ma pole przesychać? I tak sadzę kilka dni, więc trochę to potrwa. Trzeba nie przeziębić ręki, bo ziemia zimna, można reumatyzmu dostać. Rękawiczki trzeba mieć dobre. Z klękaniem na zimnej ziemi też trzeba uważać, bo później kolana bolą. W tamtym roku polifoskę sypnąłem. Też ładny czosnek był, nie można narzekać. Teraz poszedł, jak wspominałem, wieloskładnikowy, jakiś inny. Zobaczymy, co z tego będzie. Ogólnie zawsze sadzę swoim materiałem, tym swoim czosnkiem co roku obsadzam. I nie jest taki zły, ale podejrzewam, że trzeba będzie zmienić ten, jak to się mówi, kwalifikat. Po prostu wymienić, wymienić się z kimś na inny. Bo to już jest niezdrowo, tak jedno i to samo ciągle.
Można by było za- Tu niestety cała zabawa polega na tym, że ten czosnek musi być posadzony w ten sposób, piętką do dołu. Dopiero wtedy on wyrośnie. Gdyby można było sadzić go inaczej, to nie byłoby problemu ze zrobieniem jakiejś maszyny, jakiejkolwiek, gdyby tak tylko go rzucić i przysypać ziemią. Ale niestety on musi być właśnie tak zagłębiony i przez to maszyny do jego sadzenia nie należą do tanich. Jeden dzień przeznaczam sobie na jedną ladronkę tak zwaną, na jeden rząd. To wszystko dlatego, że mam tą rękę jeszcze prawą, nie taką jak trzeba. Więc muszę się pilnować. Nawozem azotowym sypnę dopiero jak już wzejdzie ten czosnek. Czy są może jakieś pytania? Jarek, chodzą tutaj kury, czy nie wygrzebią tych ząbków? Nie, są tak głęboko te ząbki, że kura ich nie wygrzebie. Czy można na czosnku dużo zarobić? No, jakby mieć go sporo i mieć na niego zbyt, to pewnie tak. Ale zwróćcie uwagę, że obsadzenie jakiegoś większego kawałka pola sporo kosztuje. Bo czosnek nie należy do tanich. A druga sprawa, nie możemy przecież tak na sto procent przewidzieć, jak nam zaplonuje. Ale nic nie robić, to nic nie będzie. Można spróbować. Jeśli chodzi o opryski, to ja nigdy żadnych oprysków nie stosowałem, ale na pewno są jakieś przeciwko czemuś. Ogólnie fajna sprawa nawet dla siebie trochę mieć, żeby nie kupować. Że zachęcam, bo są dużo trudniejsze rzeczy do uprawy. A to jest coś fajnego i zdrowego. W kuchni zawsze się przyda. Nic, chyba zakończymy na dzisiaj. Będzie taki krótszy odcinek, bo naprawdę trochę mi tu jeszcze zejdzie. Nie jestem skory do żartów przy takiej robocie. Kurde, ale krzywo. Także cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!